How doing big time? Nowy człowiek, nowe ja, nowa twarz, ogolona, wypieszczona, ale wciąż ta sama. Mimo wszystko, proszę Państwa, walczymy niczym dzikie koty bombao, co dzisiaj będzie tuńczyk ala taki jak to mówią, tuna melt, zmiażdżymy go, jest tuńczyk ok. Oczywiście to nie jest Rio Mare, Rio Mare jest trochę już poza moim zasięgiem, ale też może być ten tuńczyk, jest ok. Do tego wrzucamy szczypior prosto z Manhattanu, czyli lokalnego bazaru dla ludzi prawdy, ludzi sukcesu, Bolesławiec oczywiście. Mm, może troszeczkę majonezu, chleb, który dostaliśmy od prezent, od człowieka, który załatwia pewne rzeczy dla rodziców, też jest dobrym człowiekiem, przywozi chleb, daje chleb, mówi, że to dla rodziców. Rodzice dają nam, mamy chleb. No i tego oscypek, do tego Zakopany, cudowny Zakopany, muszę wreszcie to zobaczyć. Dawno mnie tam nie było, pamiętam czasy bogactwa, rok osiemdziesiąty czwarty, jako dziecko chorujące, dużo Rabki, dużo Zakopca, Kasprowy hotel, Orbisowski dla ludzi z klasą. Moja mama wtedy miała przepotężną monetę. Jeździliśmy ze Szczecina do Zakopanego, teraz była Alicja w Zakopanem, przywiozła oscypek, czyli nasz ser. Lecimy z tym. Cudowny oscypek cudownej prawdy, nasz ser, nasza prawda, on skrzypi, on jest smakowity, on jest bardzo dobry, bardzo go lubię, bardzo go lubię jeść, bardzo lubię się nim bawić. Wchodzi do gry, tutaj też wchodzimy do gry, smarujemy. Mamy chlebek, inny, troszeczkę inny, to też jest trochę inne, wszystko jest inne, jedzenie jest inne, ale trzeba kombinować. Uczę was prawdy, uczę was tego, jak sobie dać radę. Korzystajcie, naprawdę, to nie jest może wesoły, tiktokowy content czy Instagram, po prostu troszeczkę bardziej po ludzku. Mam nadzieję, że to doceniamy, że to bardzo lubimy. Bawimy się sól, pieprz, trochę majo, tu już jest taki, wiadomo, że to nie jest oliwa z oliwek, tylko słonecznik. Jest okej. Mmm. Dobra. Uwielbiam tuńczyka. Chyba nawet bardziej niż takiego steka tuńczykowego, bo jak często to jemy. Może kiedyś we Włoszech raz. Czy było to dobre? Nie. Wolę tą puchę. Jestem przyzwyczajony do puszki. Może ktoś, kto jest koneserem, będzie jadł takiego steka, ale mi to jakoś nie podchodzi. Mi podchodzi puszka. Zawsze myślałem, że tuńczyk wygląda tak, jakby był z puszki. Nigdy nie wiedziałem, że to jest duża ryba. Jedziemy z tematem. Tuna melt, to co mamy, to robimy. Bez fantazji, bez odwiedzania sklepów. Po prostu skromnie. Tak zwana wegetacja. Słyszycie to? Chyba ściągam, co? Jesteśmy z powrotem, mam nadzieję, że tak. Jak długo to potrwa, jeszcze nie wiem. Za dużo jest wszystkiego. Mm.
Dobra. Mm. Tuńczyk dobrze wchodzi. Nie jest to taki pierwszy wybór na tosty. Ale tak się je. Oscypek powinien tak pod tymi zębami skrzypieć, skrzeczeć, tak jak halloumi trochę. Mmm, wiem. Akcja przepotężna. Mówili, skąd pochodzi jakieś tam żarcie, ile lat temu, gdzie wynaleźli. Nie wiem, Syria, Bret, tam dziesięć tysięcy lat temu, Gruzja, wino, sześć tysięcy lat temu. Co tam jeszcze było? Piwo, nie wiem, jakieś tam tereny Egiptu, dziesięć tysięcy lat temu. I uwaga, ser Polska, siedem tysięcy lat temu. Big time.